Billy Elliott to opowieść o 11-letnim chłopcu dorastającym w rodzinie górniczej w burzliwych latach 80. w północnej Anglii. Trwa kryzys ekonomiczny, na ulicach wybuchają strajki górnicze, a Billy marzy o tym, żeby tańczyć. W tym samym czasie osadzona jest powieść Douglasa Stewarta Shaggy Bane. Shaggy też jest wrażliwym chłopcem dorastającym w brutalnym świecie robotniczego Glasgow, ery Margaret Thatcher. Fragment powieści Shaggy Bane Czyta Robert Czebotar Douglas Stewart Shaggy Bane Przekład Krzysztof Cieślik Ha! Spójrz na te ogródki! Domy były piękne. Za podwójnymi szybami okien widzieli róże, goździki i uśmiechnięte bibeloty. Jechali za łókiem, a domy górowały nad nimi na lekkim wzniesieniu, wypielęgnowanym garbie, który wyrastał nad zgiełkiem ulicy. Każdy z nich miał ogródek i podjazd, na którym stał samochód, a czasem nawet dwa. Agnes spojrzała Szagowi w oczy w lusterku, obserwował ją. Jego spojrzenie wydawało się tak bliskie miłości, jak tylko pamiętała. Jak ci się tu podoba, to tylko zaczekaj. Joe powiedział, że tam jest jak w szczęśliwej wiosce naprawdę rodzinne miejsce, gdzie każdy zna każdego najprzyjemniejsze miejsce do życia. Lick i Catherine wymienili sarkastyczne spojrzenia. Agnes złapała każde z nich za kolano i ścisnęła na znak stanowczej przestrogi. Szag przekrzykiwał warkot diesla, wykręcając głowę do tyłu, by go słyszeli. To obok wielkiej kopalni węgla. Wszyscy mężczyźni tam pracują. Zarobki są tak dobre, że kobity nie muszą nawet wychodzić z domu za robotą. Joe mówił, że wszystkie ich dzieci chodzą do tej samej szkoły. Dobrze dla naszego szagiego. Przestanie bujać w chmurach. Będzie miał rówieśników do zabawy. Jego oczy błyskały radośnie. Wyglądał na zadowolonego z całego swojego planu. Agnes patrzyła jak skubie wąsa. Wychodzi na to, że nie ma tu żadnych pubów. Suchutko. Poza klubem górnika. Co? Ani jednego? Agnes pochyliła się do przodu. Ani jednego. Trzeba być górnikiem albo żoną górnika, żeby tam wejść. Agnes poczuła, jak pot występuje jej na plecy. To co człowiek ma robić dla zabawy? Ale Szag nie słuchał. To tu! Wykrzyknął, wskazując z ekscytacją zakręt na drodze. Taksówka przechyliła się, a Agnes i dzieci wyciągnęli szyję, by zobaczyć zakręt, który powiedzie ich ku nowemu życiu. Na rogu stała pusta stacja benzynowa. Plac przed nią był rozległy, ale miała tylko jeden dystrybutor z benzyną i jeden z olejem napędowym. Szak zwolnił i skręcił w uliczkę za nią. Ostatni z wypielęgnowanych ogródków na dobre został za nimi, a droga znów się zwęziła. Wzdłuż niej ciągnął się rząd identycznych martwych cisów, potem zaś po obu stronach pojawiły się nagle płaskie tereny bagienne. Otwarte pola upstrzone były wypalonymi dziurami koloru miedzi, a dzika brązowa trawa rosła wszędzie po obu stronach ogrodzeń, próbując odzyskać porytą kolejnami gruntową drogę Pit Road. Pokrywała ją warstwa osiadłego pyłu węglowego i taksówka zostawiała w nim ślady jakby to był negatyw świeżego śniegu. Samochód zatrząsł się na łagodnym zakręcie. W oddali rozciągało się morze wielkich czarnych hałd, kopców, które wyglądały jakby wypalono w nich wszystko co żywe. Wypełniały linię horyzontu, a za nimi nie było nic, jakby był to sam skraj ziemi. Spalone wzgórza błyskały, gdy padało na nie światło słońca, zaś wiatr porywał wątłe czarne kłęby z ich szczytów, jakby były olbrzymimi stertami pyłu. Krótce, zielonkawe, brązowawe powietrze wypełnił nieokreślony kwaskowaty zapach, metaliczny i ostry, przypominający smak koniuszka zużytej baterii, do której przytyka się język. Skręcili za następnym rogiem, gdzie połamane ogrodzenie kończyło się dużym parkingiem. Za nim stał wysoki ceglany mur z wstawioną weń starą żelazną bramą, szczelnie zamkniętą na kłódkę i zabezpieczoną łańcuchem. Stróżówka obok niej przechylona była pod dziwnym kątem, a na jej dachu rosła gruba warstwa zielska. Kopalnia była zamknięta. Na blokadzie ze sklejki ktoś namalował napis Jebać torysów. Wyglądało na to, że zamknięto ją na dobre. Co tutaj? spytała Agnes. Szak nie był w stanie odpowiedzieć. Po jego opuszczonych ramionach poznała, że sam podupadł na duchu. Tylne zęby Agnes starły się na proszek.